Nie mam pojęcia, co wylosowałem dzisiaj. Zobaczymy, otworzymy, zobaczymy. Witajcie ponownie na kanale Elektronika i Gadżety. Dzisiaj nie będzie jakiegoś wstępu. Wy już wiecie po tytule, ja jeszcze nie. Jakiś głośniczek jest. No, może być ciekawie, nie? Dobra, otwieramy sobie to, zobaczmy, co to jest. Nie pamiętam, co ja zamówiłem, ale widzę, że jest kolorowa instrukcja, może być ciekawie. Woreczki, woreczki, tutaj coś, jakieś instrukcje w języku chińskim, angielskim do zeskanowania. Tutaj chyba też nie ma. A nie, coś tu jest, elektronik, komponent, coś tam. Pianino? Dobra. Zobaczmy, jest głośniczek, to może być pianino. Ciekawe. Ładny. Oczywiście taka cienizna, nie? Raczej mega efekt dźwiękowy nie będzie. Części. Zobaczmy sobie instrukcję najpierw, żeby to wiedzieć, czy faktycznie mamy tu jakieś pianinko. O, jest jakiś schemacik, ale zaraz sobie do niego przejdziemy. Kolorowa, duża instrukcja A4, kody rezystorów, fajnie dla początkujących. Instrukcja w języku chińskim, do zyskania język angielski, jak złożony układ, jak wygląda schemat. NE555, no to słuchajcie, no to będzie takie pianinko, to będzie taki generator tonów, nie? Naciśnięcie będzie powodowało zmianę częstotliwości ze względu na to, że tu mamy różne rezystory. Zgadza się tak. 10 kilo, 1, 2, 2, 2. Tu są same dwójki, ale to jest tak, że one są w szeregu, więc zwarcie tutaj to już nie jest 2 kilo. Tak, słuchajcie, zwarcie tego S8 to jest, idzie nam tylko przez 10 kilo. S7 no to już mamy 10 plus 1, czyli 11. Tu już mamy 2, no to 13 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Reszta komponentów zostaje bez zmian. Nie ma, słuchajcie, nawet tranzystora wzmacniającego tutaj prąd na tym niby półwatowym głośniczku. Wszystko idzie prosto z NE555. Mało elementów, prosty układ, zasilanie 3 do 9 V. No dobra, no to słuchajcie, no, lista elementów jest. Z tak małą ilością komponentów, no to płytka. Płytka, ostrość. O, muszę wybierać ręcznie znowu ostrość, słuchajcie. Płytka ładna. Podpisane elementy. Ok.
<clears throat> Czekajcie, ostrość niech złapię tu. Coś z tą ostrością ostatnio jest nie tak. Ładna płyteczka, płytka dwustronna, no elementów naprawdę mało, ale podpisane są wszystkie. Zobaczmy na elementy, które dostaliśmy. No najwięcej tutaj tych przełączniczków. Rezystory poklejone razem. To sobie obmierzymy. Fajnie, są wszystkie. Jeden kondensator taki większy. Zasilanie zapewne. Kabelki to będą raczej do tego głośniczka. NE555 z podstaweczką, no to super, no jak coś zepsujemy, to sobie wymienimy. Trochę kondensatorów ceramicznych, 2-4 sztuki i nasze switche, które mają, słuchajcie, takie plastikowe nasadki. Dobra, założymy je później, jak już będziemy składać wszystko. Więc w zasadzie to sobie na razie odrzucimy. Tu wielkiego efektu nie będzie, ale kto wie, no może jednak. Odpalmy sobie lutownicę, szkoda czasu, jedźmy sobie z tym. Jakie my mamy tutaj kondensatory? 104, 104, 104 i coś jeszcze jest? Nie, w sumie są 3, a my mamy ich aż 4. To są wszystko 104 i 104. Więcej kondensatorów ceramicznych jest niż powinno być. I mamy tutaj jednego elektrolita 4,7 mikro. Dobra. Wyjście na speaker i zasilanie. No zasilanie będzie po tym dziadzie. Dobra, zróbmy sobie rezystorki, bo rezystorów mamy tak 1 kilo, 2 kilo i 10 kilo. Chyba też mamy więcej, bo 10-kilowkę mamy tylko w zasadzie jedną, z tego co widzę tutaj. Czyli to będzie pewnie 10 kilo, tylko też dostaliśmy więcej. No spoko, nie? Okej. No to zróbmy sobie zakres 20 kilo. Powinno nam to ładnie złapać. Sprawdźmy, czy tak jest. Obsadzimy sobie chyba wszystkie. No i co? I coś mi tu nie zbiera. No. Dobra. Teraz 10 kilo. No mówiłem, będziemy mieć więcej o jeden. Pewnie wszystkiego może będziemy mieć więcej o jeden.
W rękach wyginamy, 10-kilówka wchodzi. No zaczynamy od najmniejszych. Bardzo ładna ta płytka, mi się podoba. Myślę, że będzie się lutować fajnie. Następne, ile mamy? 1 kilo. Widzicie miernik, dobra. No i jedno kilówek tutaj jest ile? Wytnę wszystkie, bo chyba ich jest więcej. Teraz sprawdzimy. 1 kilo mamy tu. No, będzie krótki filmik, nie będę go skracał, bo to taka typowa konstrukcja do... I tutaj mamy też 1 kilo, czyli mamy jeden więcej, jedną kilówkę. No i spoko, tak jak myślałem, będziemy mieć ich więcej. Czyli taki typowy układ dla nauki, bo sam schemat jest prosty. No to tu będą dwójki, ale sobie to jeszcze potwierdźmy. Jest dobry do nauki samego 2 kilo, do samego układu NE555, z tego względu, że tutaj możemy sobie wyliczyć, słuchajcie, częstotliwości tak naprawdę. Możemy nawet rzucić w kalkulator i zobaczyć, jakie te częstotliwości faktycznie będziemy mieć. Także myślę, że spoko jest układzik. Cena Wam się wyświetli tutaj. Cena Wam się wyświetli tu. Myślę, że jest niska. Nie pamiętam. W ogóle już nie pamiętałem tego. To strasznie dawno zamawiałem. Ale wylosowane teraz, więc no już zakładam byle jak, nie? Ale wiadomo, zakładajcie sobie zawsze w jednym kierunku, żeby to po prostu wyglądało. Nie ma to większego znaczenia, <clears throat> ponieważ rezystory nie są spolaryzowane, ale no fajnie jakby u Was to wyglądało. My robimy trochę szybciej, żeby się wyrobić z czasem. Dziś jeszcze, patrzcie, wziąłem idealnie tych dwóch kilówek tyle, ile trzeba. I dwóch kilówek to nawet nam dwie sztuki zostały, czyli no można powiedzieć, że naprawdę typowy układ dla początkujących, nie? Nie ma co tu gadać. Dobra, dociśnijmy sobie paluchem i zobaczmy, jak to się... O, to się oczyścimy trochę ten grot. Jak to nam się będzie lutowało. Dobra, po jednym nie ma co mówić, ale no to jest ładnie. Są małe, mało co tu odbiera ciepła, to są cienkie ścieżki, więc to będzie fajna, fajna płytka. Ciekawe, jak będą się lutować te przyciski, ale myślę, że też nie będzie źle.
Bardzo fajnie też, że jest ta podstawka pod NE555. NE555 jest tanim układem, ale jakbyście coś, słuchajcie, bo tutaj możecie się bawić. Możecie zmieniać te wartości rezystorów. I jakbyście nawet upalili tego NE555, to zawsze możecie go podmienić w niskiej cenie, jak macie tylko podstawkę. Dobra. Nóżek tu nie zostawiam, no bo w zasadzie no nie ma po co, mamy tutaj wyjście, chociaż dwie bym sobie zostawił dla zasilania. Wyjście zasilania przykręcamy, oczywiście my sobie to odpalimy z zasilacza, może z bateryjki 9V, zobaczymy. Z 9V będzie chyba fajnie chodzić. To sobie sprzątnijmy trochę. Mam nadzieję, że macie cały czas ostrość, bo ja tu nawet nie patrzę na to, ale ostrość powinna być tutaj na tej płytce. Jak się przylutowało? Spoko. Nie ma tu problemu żadnych. Też jakoś nie przykładam się do tego mega. Chcę wam szybko zrobić ten film. Dawno nie było, no to tylko dlatego, że po prostu jestem non-stop w pracy. Wszędzie mamy 104 kondensatory, więc obsadzamy sobie od razu wszystkie trzy i nawet nie patrzę na nie. <clears throat> Dobra. Szybciutko jedźmy. No jestem ciekaw, jaki będzie jakość dźwięku. Nie spodziewam się tutaj czegoś, jakiegoś wow. Chociaż sam ten głośniczek wygląda ładnie. Ale żeby wyglądał ładnie, to nie znaczy, że on będzie ładnie sobie grał. Poza tym no to jest NE555, tu będziemy mieć stałą częstotliwość. A zresztą no, nie uprzedzajmy faktów, zobaczymy, jak to będzie, jak to się będzie zachowywać. Chociaż ja już się domyślam. I co po niektórzy pewnie oglądający też. Dobra, dajmy sobie tak, podstaweczkę. Wycięcie naszego układu jest kropka pięknie zaznaczone. To jest takie po prostu no, cud miód, jeśli chodzi o takie układy dla początkujących. No cudne, nie? To jakbym miał komuś, słuchajcie, ktoś by mi powiedział, że oprócz migania NE555 co potrafi, to migania diodą LED oczywiście, ktoś by mnie zapytał, ja bym powiedział, to złóż ten układ. Dałbym mu go i powiedział, złóż go i zobacz, co jeszcze potrafi.
No, powiedzmy, poczekajmy jeszcze, co potrafi, to zobaczymy, ale dobra, powiedzmy, że on będzie ok. No i co, no i chyba te switche mamy dość nisko. One się tutaj troszkę powyginały, słuchajcie. Dość, nie chcę mi się nawet pesety, będę to w palcach wyginał. Bo one będą na wysokości, słuchajcie, powiedzmy, że one mogą dojść do zera. Jak dojdą do zera, to można je dać, bo tak, zróbmy je, bo tutaj tak, kondensator mamy wysoko, to złącze też mamy wysoko i ono nie będzie trudne do lutowania. Przyciski wchodzą tylko w jednym kierunku, ale są zmęczone, nie? Zmęczone w tym, bo o ile tutaj mieliśmy gąbkę na układ i na podstawkę, no to wiadomo, no to tam się nic nie powinno stać. Natomiast luzem mieliśmy, no patrzcie, jest to zgięte na maksa. Ale słuchajcie, pytanie, czy jest ich więcej, czy nie. Raczej nie, bo to będzie drogi, jeden z droższych elementów tutaj w tym kicie, więc będzie ich raczej na styk. I jeśli by się tutaj urwały nogi, co jest możliwe, co my nawet możemy, słuchajcie, urwać te nogi przy próbie prostowania, no to będzie obsadzanie takie ciężkie. No to będziemy musieli sobie radzić. Czy są wszystkie połączone? Nie, mamy tylko te górne. Więc słuchajcie, zobaczcie, jak jest tak. Jeśli nam się urwie wam się któraś noga, to po prostu go obróćcie i połączone macie, dół w ogóle nie jest połączony. One zwierają tylko tutaj między tymi pinami, zwierają, więc sobie po prostu je tylko, czy nawet przy wkładaniu urwie wam się ta noga, to obróćcie go, będzie działać. No powiem wam, że to będzie ciężko z tym wkładaniem. Dramat. Strasznie to krzywe. Dobra, drażni mnie ten, wezmę inny. Wszystkie są powyginane. Wszystkie. No ale taka paczka. Dobra, jakoś wchodzi. Obsadzamy raz, dwa. Tam rzucacie czasami jakieś propozycje. Była propozycja, słuchajcie, oscyloskopu tego TSO 168 chyba, czy jakoś tak. No tak, ja go nie kupiłem jeszcze, nie potrzebuję tak naprawdę, a jest to dość moim zdaniem drogi kit.
I na razie go nie będzie, natomiast jak piszecie, że zrób to, bo mi nie działa. No, wiecie co, to nie jest tak, że ja go mogę kupić, ja go mogę zrobić, tylko się okaże, że mi nie działa, a wam nie. I co teraz? I słuchajcie, tam jest opis, no świeci mi się czerwona dioda i tyle. No to wiecie co, takie bez sprawdzenia układu, bez podejścia do z miernikiem choćby nawet, nie? To jest takie gdybanie, no niby można zobaczyć schemat, ale przy bardziej skomplikowanym schemacie, jak nic nie pomierzycie, prosty schemat, no to można mówić, sprawdź ten element z takim NE555, nie? Można by wywnioskować, sprawdź to, sprawdź tamto, nie? Jest mało elementów i łatwo coś doradzić. Ale przy bardziej skomplikowanym układzie to już nie, tak nie zadziała, nie? To już naprawdę trzeba wziąć sobie chociaż ten miernik w łapę i już pokazywałem wam, że ten chiński, najtańszy chiński miernik, tam nie wiem, 8 zł kosztował. Słuchajcie, no już chyba taniej się nie da. To spokojnie wystarczy do takich rzeczy. Tam nie musicie, nie trzeba tak naprawdę mieć co do 1/10 w prostych układach. Czasami wystarczy sprawdzić, czy, słuchajcie, jest napięcie. Jest albo nie ma i koniec. Czy jest 5, czy 4,5. Czasami naprawdę w prostych układach nie ma to większego znaczenia. No i tutaj chyba wyłamię zaraz te piny, a nie włożę tego. I tak możecie sprawdzić, no bo jest tak, że prosicie, żebym zamówił, ale mnie to się okaże, że będzie działać. No, może się okaże, że nie będzie działać, ale obstawiam na to, że raczej będzie działać. No. I co wtedy? Nie pomogę wam, bo musiałbym doprowadzić do sytuacji takiej, jaką macie wy, czyli po prostu dokładnie tą samą usterkę. Musiałbym ją wymusić. Dobra, jest, obsadziłem to. Słuchajcie, dociśnijmy sobie jeszcze trochę to. Ależ to klika pięknie. Klika pięknie, pięknie, pięknie. Będzie klikaczo. Dobra, lutujemy. Nie trzeba dociskać, bo to wchodzi dość tak pasownie. Tych dolnych w zasadzie można byłoby nie lutować, no ale mogłoby się okazać, żeby tam wypadały, więc sobie je zalutujemy tak po prostu, nie przykładając się bardziej do tego, zagrzać i dać trochę cyny.
Natomiast połączone tak naprawdę mamy z tej strony. Tu już można sobie fajnie dogrzać, żeby się zalutowało. Dobra, jest zrobione. No i co? Zostało nam tylko w zasadzie kondensator, te złącza, no i plus oczywiście te bateryjki, a znaczy te nie bateryjki, tylko ten speaker. Ale ja bym sobie go tak zlutował, że mamy w ogóle pierwszą nogę, a jedyneczka mamy masę. Dobra. Czyli zróbmy sobie tak, jak powinno być. Czyli tu będzie masa. Dobra. Kondensator, no minusik zaznaczony na krótsza noga, plusik jest zawsze dłuższą nogą. Damy sobie go tu. O, chyba będzie wyższy niż to, nawet to złącze. Ale nie szkodzi. Dajmy sobie go tu od razu. No, bo już to złącze to też można przylutować nawet w palcach. To nie ma problemu. Tutaj już się nie będziemy rozwodzić nad tym, które wyższe, które niższe. Złącze. Nawet złącze wyższe. Dobra. No i tu przygrzejemy dużo cyny. Ciach, ciach. Czemu może nie działać? No może nie działać raczej tylko... O, popatrzcie, tu mi się coś widzę nie dolutowało. Dlatego nie zauważyłem. Może nie działać. O, to się nie chce schwycić nawet. Patrzcie. Coś te słabo. No nic, z tej strony chyba się zalutowało. Jak nie będzie działać ten, to będzie wiadomo. No coś te piny, nóżki tych wyłączników tutaj widzę po prostu, przynajmniej tylko w jednym. No coś chwyciło, jakaś zaraza. Dobra, możemy sobie tak. Tu mieliśmy masę, tu mieliśmy plus. Tak już zróbmy, żeby to było tak po Bożemu, że tak powiem. Dobra. Coś tam wystaje, plusik mi wyleciał, nie szkodzi. Teraz go poprawimy. Masa jest. Plusik. Właśnie tam. Ach, wypada.
Jeszcze raz. Plusik. Jest. Ok. Speakerek nie ma pobielonych tutaj tych padów. Mamy tu plus. Odrobina kropa, szybko, krótko. Nie trzymamy tutaj. Słuchajcie, nie wiadomo ile. O, tutaj nie mamy tego pobielonego. Ale spróbujemy zrobić tak. A nie, jest, tylko on się zawinął. Cienkie strasznie. Ale tu żadne prądy, słuchajcie. Nie ma. O, ty dziadu. Tak się zawinął, że nie chce wyjść. Dobra, jest. Niby tu ma być minus. Dmuchnąć. Gotowe. Dmuchnąć, gotowe. Dobra. Lutownicę. No, siadaj. Lutownicę sobie już wyłączę. Zaraz to sprzątnę, ale jeszcze sobie obsadzimy tak. Wrzucimy sobie NE555. Wycięcie macie tu. No i w tej gąbeczce, słuchajcie, to są w miarę są proste. Troszkę je nagniemy jeszcze, bo one mimo wszystko są rozłożone. I wkładamy, o nawet za bardzo, żebym tutaj to już pojechałem trochę po całości. Dobra. Najważniejsze, żeby wam się noga nie podwinęła tutaj żadna. Równo włożyć do końca, docisnąć i gotowe. Dobra, załóżmy sobie te przyciski. One tutaj chyba nie ma znaczenia, jak one mają iść. Tak mi się wydaje. Czy jest? Nie, nie ma. Ale mniej więcej zróbmy sobie, one mają tu takie mniejsze ząbki, większe. Zróbmy tak, że tymi większymi ząbkami damy do góry. No popatrzcie, ale to jest lata na boki, nie? A takie. I gdyby to było w obudowie i te przyciski miały prowadzenie, no bo tu jest, skok jest, słuchajcie, bardzo mały, nie? Jakby tu była obudowa, spoko. Fajne te przyciski są. To byłoby prowadzenie samą obudową i to by nie latało. I chodziłoby super, moim zdaniem. No tutaj będzie latać, no ale to jest takie wszystko, słuchajcie. W cenie, którą widzieliście, a ja nie pamiętam to. No dobra, no co, no, chyba nie będę sprzątał. Bym wziął bateryjkę i to na bateryjce odpalił, na zasilaczu. Zróbmy tak. Dobra, słuchajcie, zobaczymy na zasilaczu. Wziąłem zasilacz, bo zobaczymy sobie, jak to się zachowuje na różnym zasilaniu. Tylko tak, czymś nie. Musimy jeszcze wziąć sobie jakieś dwie nóżki. Weźmy sobie dwie nóżki.
Nam się to lepiej chwyciło. A, żebym sobie już wbił w paluch. Dać tu. Ile tam mamy? 9 V, 1 amper. No, z amperażem to za dużo, ale co tam? Jak ma spłonąć żywym ogniem, to niech spłonie. Dobra. Mamy masę tu. Ok. Plusik mamy tu. Zobaczmy. Cisza. Dobra. Teraz tak. Zasilanko. No cisza, bo nie ma zasilania. Dobra. 9 V. Tam było 3 do 9. Test. Nie? Tylko czekajcie, wezmę mikrofon bliżej tu. O. Uwaga. Testujemy. <laughs> No organki. Oczywiście jak będziemy sobie wciskać najdalej z... Zaraz wam powiem, o co chodzi. Powiedzmy, że wciśniemy ten i ten. A teraz obydwa naraz, ten i ten. To jak myślicie, jaki dźwięk będzie? Pomiędzy czy ten na ten? Puszczam. No, będzie dźwięk ten. To wychodzi z tego, że po prostu tutaj z tego schematu, no. Zawsze zwarcie tego pierwszego tu będzie przez 10 kilo i koniec. Jak my zewrzemy tutaj, którykolwiek z nich, to to nic nie zmieni. Zawsze będziemy tu mieć 10 kilo. Ponieważ one są w szeregu. Gdyby to było inaczej rozwiązane, no to mielibyśmy, o, wzbudza się po dotknięciu rezystorów. Gdybyśmy mieli to inaczej rozwiązane, no moglibyśmy mieć coś pomiędzy, czyli wartości pomiędzy na przykład 10 kilo i 2 kilo razem równolegle, no to mielibyśmy inną wartość. Dobra, to teraz tak, tam było 3 V. Sprawdźmy sobie, czy na 3 V to żyje. Słuchajcie, no nie wiem, czy słyszycie, jest po prostu ciszej. Jak się sobie VSET przestawimy i będziemy sobie jechać o 1 V, nawet 15 mogę mu dać i on będzie działał. Nie pamiętam zakresu NE555, ale no tak szybko on się nie upali. No tyle no. Taka muzyczka.
Ciekawy układ, żeby coś sobie zobaczyć, jak działa NE555. Co wy o tym myślicie? Cena chyba śmieszna, z tego co pamiętam. Zresztą jak większość kitów. Ilość elementów mała. Poziom trudności bardzo prosty. Głośniczek 8 ohmów, pół wata. Taka typowa do piszczałka, to jest bardzo cienki, płaski głośniczek. Nie wiem, do czego można by to jeszcze wykorzystać. Chyba tylko do zabawy. Dla satysfakcji zrobienia sobie takiego układu. No i tyle. No i życzę wam miłego dnia, czy tam wieczoru. Nie wiem, kiedy opublikuję. Postaram się jak najszybciej. Do usłyszenia.